Siemanko, nazwa może was trochę mylić, ale no cóż, zagramy dzisiaj w Superhota. Jest prototyp tej gry z polskiej stajni, nawet chyba z Łódź, dobrze orientuję. Chłopaki z Superhota wykonali fajną robotę. Jest to na pewno jakiś nowy produkt, ale więcej na razie wam nie będę zdradzał. Przejdźmy do gry. No dobra, udało mi się ustawić ustawienia, tak żeby w miarę jakość była. Tak jak mówiłem, jest to dopiero prototyp gry. Tak jak było przed chwilą napisane, czas porusza się tylko w momencie, kiedy poruszamy się my. Bęk, zabijamy go. I tutaj pojawia się pierwszy przeciwnik. Jak widzimy, jak się poruszamy, to szybciej ruszają się kule. Ale my nie będziemy kozaczyć, po prostu zamordujemy ich i przejdziemy do kolejnego levela. Tam będzie się trochę więcej działo. Broń podnosi się automatycznie. Tak. Broń podnosi się automatycznie. Tutaj jest przeciwnik, tak jak mówiłem, ja już grałem w ten prototyp kilka miesięcy temu i jak tylko wyszedł, w sumie bardzo mnie zajarał. Bo jest to coś zupełnie innego, coś czego jeszcze nie było. No ammo. Przejdę się tu. No ammo. Mogłoby tu się może poprawić jakaś funkcja myślenia ich, ponieważ no są bardzo mocno upośledzeni. Tyle, że gdyby byli, też trzeba sobie zadać pytanie, czy gdyby byli mądrzejszymi przeciwnikami, to czy dałoby się to przejść, na przykład tutaj. Bo wiadomo, mądrzejszy przeciwnik strzelałby celniej, a tylko jedna kula wystarczy, by nas zabić. I co? Z tego, że mamy Matrixa, gdyby leciały odpowiednio kule, to nie bylibyśmy w stanie w żaden sposób ich ominąć. O, tutaj jest chyba najtrudniejszy z pokoi. Boom! Morduję ich niczym seryjny morderca. Nie no, w Matrixa to ja chyba powinienem w Matrixie wystąpić. Zmieniam broń, bo zaraz mi się w tej ammo skończy. Wow, było blisko. Boom, headshot. Boom, w klatę. Kolejny trafiony. Zmieniam broń, bo pewnie ammo mi się skończy. Tego bym nie chciał. Zostało mi jeszcze trzech. A, jest i tam przeciwnik. I tutaj dwóch. O, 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 o. Ale mi świsnęła kula.
Super hot, super hot. No i tutaj kończymy naszą rozgrywkę i przygodę z prototypem gry. Musimy zabić tego pana, on tak stoi sobie. Bam!
Yes. You have served me well. Now, dispose of yourself. Just walk through the window.
Haha, nie, nie idę tam. Ciekawe, czy mi każe. Tego jeszcze nie sprawdzałem. No dobra. Nic się nie dzieje. Uhu.
Stop. You've been a good boy.
Tak się kończy nasz prototyp. Mam nadzieję, że gierka, a raczej próbka tej gry podobała wam się. Jeśli tak, zostawcie lajka. Jeżeli macie jakieś zastrzeżenia, napiszcie w komentarzu, bardzo chętnie poczytam jakieś zastrzeżenia co do prowadzenia przeze mnie filmików albo zastrzeżenia do tej gry. No i cóż, <clears throat> do następnego filmiku. Strzała!